W tym ćwiczeniu utworzymy nowe konto instytucji wewnętrznej, czyli instytucji należącej do struktury archiwów państwowych w Polsce. Może to być konto Archiwum Państwowego, Archiwum Technicznego lub Naczelnej Dyrekcji Archiwów Państwowych. Jesteśmy zalogowani jako administrator globalny do portalu administratora. Z menu wybieramy konta i użytkownicy, a następnie instytucje wewnętrzne i klikamy przycisk Nowe konto wewnętrzne. Na ekranie tworzenia nowego konta wprowadzamy dane naszej instytucji wewnętrznej, zaczynając od numeru REGON. Jeżeli wprowadzimy poprawny numer REGON, dane tej instytucji wypełnią nam się automatycznie. Można je oczywiście edytować i my w ramach naszego ćwiczenia musimy je zedytować, dlatego że tworzymy konto jednostki testowej fikcyjnej. Kluczową kwestią jest w tym momencie wybranie jednostki organizacyjnej z katalogu L D A P. W katalogu L D A P taką jednostkę należy utworzyć wcześniej i w tym momencie tylko wybrać w ramach tworzenia naszej, naszego konta. Następnie wybieramy rodzaj konta, czy będzie to konto Archiwum Państwowego, Archiwum Technicznego, czy też konto N D A P. Nasze konto będzie kontem Archiwum Państwowego i dla takiego konta musimy dodatkowo wskazać właściwość miejscową. My wskażemy właściwość miejscową taką, jaką ma Archiwum Państwowe w Gdańsku. Wprowadzamy jeszcze adres e-mail i gdy wprowadzimy wszystkie dane, klikamy przycisk Zapisz. Nasze nowe konto instytucji wewnętrznej Archiwum Państwowego zostało utworzone.